Po raz piąty na obszarze lokalnej grupy działania Partnerstwo Ducha Gór zrealizowany został projekt Działaj Lokalnie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. Tegoroczne projekty, a było ich 6, można zawrzeć w haśle Dobrze nam razem. Każda z inicjatyw otrzymała 5000 zł dofinansowania. Resztę środków realizatorzy musieli zdobyć sami. Koło Gospodyń Wiejskich Przesieczanki z Przesieki wraz z przyjaciółmi postanowiło spopularyzować dawną trasę turystyczną wzdłuż potoku Podgórna.
Tą wycieczką chcemy rozpocząć taki cykl, a właściwie pokazać, że ta droga jest niezwykle interesująca dla nas mieszkańców, ale i dla turystów. Kiedyś tu był mostek, który został już ponad 2 lata temu zlikwidowany. Jest szansa i mam nadzieję, że się uda go odzyskać, bo to wtedy ta droga się naprawdę otworzy na turystyczne, piękne przejście do wspaniałego wodospadu Podgórnej.
W wakacje zrealizowano szereg działań, m.in. inwentaryzację przyrodniczą czy spacer z przyrodnikiem. Wszystko po to, by przybliżyć mieszkańcom wyjątkowość tego miejsca.
Kiedyś to było piękne miejsce, był teren spacerowy, była bardzo elegancka, szeroka droga wzdłuż całego potoku. Panie w długich sukniach spacerowały i nic się tu nie działo takiego, żeby nie można było przejść. A teraz widać, co jest.
Po raz kolejny Stowarzyszenie Góry Szalonych Możliwości zrealizowało wycieczki integracyjne dla dzieci z gminy Janowice Wielkie. Jak się okazało, wędrowanie wkoło komina to świetny sposób na spędzenie wolnego czasu.
Pasją do chodzenia i pasją chodzenia w góry zaraziła nas pani Krysia, która mimo że teraz nie pracuje, i tak dalej nam pomaga gdzieś tam zwiedzać te okolice i dalej nas zabiera na różne wyjazdy.
Można dużo zwiedzić, nie siedzi się w domu, no i też ładne widoki są.
Integracja, dobra zabawa, też nowe doświadczenia, poznajemy nowe miejsca i mimo że w niektóre miejsca trafiamy na przykład drugi czy trzeci raz, to i tak one też nas zachwycają, czyli podziwiamy to, cieszymy się tym i to sprawia, że nasze życie jest bardziej barwne niż bez jakichś wyjazdów.
Wędrowanie jest fajne, bo można se pochodzić, pozwiedzać, pooglądać widoki.
Byliśmy w Górskim Domku, w Perle Zachodu i na Chojniku.
Ochotnicza Straż Pożarna w Łomnicy postawiła na integrację mieszkańców, szczególnie tych najmłodszych, i zorganizowała 5 działań, które zakładały pomoc seniorom, naukę pierwszej pomocy czy dbanie o wspólną przestrzeń.
5000 złotych dofinansowania, ale myślę, że na te kilka spotkań to jest bardzo fajna kwota, żeby móc coś zorganizować, coś, co zostanie w naszej społeczności, w naszej miejscowości. I przede wszystkim spotykamy się i dobrze się bawimy tutaj.
Dlaczego robimy? Bo dzieciaki fajnie spędzają czas. Zamiast siedzieć przed telewizorami, przed telefonami, spędzają razem, integrują się, bawią się, poznają nowe rzeczy. No i mam nadzieję, że te rzeczy, które ich uczymy, pokazujemy, w przyszłości im się przydadzą.
Się uczymy na przykład bandażować kogoś, takie rzeczy.
Jak reanimować, jak się zachować przy sytuacji, gdy ktoś jest zagrożony.
Bardzo lubię straż i chcę w przyszłości pomagać innym.
Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby chociaż z tej grupy 30 dzieci znaleźć kilku liderów, którzy tu zostaną w naszej miejscowości i będą w strażach pożarnych, w radach sołeckich, będą w lokalnych radach gmin, w klubach piłkarskich, będą takimi liderami, którzy będą tą po prostu miejscowość i jej wizerunek na zewnątrz kreowali.
Natomiast w Mysłakowicach koło gospodyń wiejskich postanowiło zniwelować wstydliwy problem zalegania psich kup na chodnikach czy skwerach. Projekt stał się także przyczynkiem do rozmowy o psach. Nie zabrakło także szkolenia praktycznego.
Chodzi o to, żeby było czysto, przyjemnie i żeby budować kulturę wspólnych spacerów i współpracy pomiędzy właścicielami psów.
Ludzie nie sprzątają, nie zwracają na to uwagi, co psy swoje robią. Często ludzie w to wdepną, raz są skargi, raz nie ma, po prostu czas trzeba sprzątać po swoim psie, szczególnie w parku.
Nauczył mnie różnych rzeczy, na przykład jak się obronić przed psem, czyli muszę stanąć bokiem i się skulić i zakryć moją twarz, żeby mnie nie skaleczył. Oczywiście też jak zrobić więź z psem, czyli zabawa i różne rzeczy, na przykład jakieś sztuczki z psem.
Pies nie jest przedmiotem. Jest to zwierzę, które czuje. Posiadanie psa generuje pewne obowiązki i to nie są obowiązki na tydzień, na dwa, ale na całe życie tego psa.
W Działaj Lokalnie LGD Partnerstwa Ducha Gór nie mogło zabraknąć prężnie działającego koła gospodyń wiejskich z Wojanowa i Bobrowa.
To już jest trzeci nasz projekt Baby i ryby mają głos. Chodzi o to, że baby dlatego, że to koło gospodyń wiejskich przygotowało ten projekt, a ryby, no bo dwie nasze wsie, Wojanów i Bobrów, łączy rzeka Bóbr i chcielibyśmy zarybić jej brzegi, ale w taki inny trochę sposób, właśnie rzeźbami ryb, które umieścimy w przestrzeni wsi, tak żeby można było je widzieć jadąc na rowerze, wędrując z plecakiem, żeby czymś się nasza wieś wyróżniła.
Efekty ekowarsztatów zadziwiły nawet samych twórców, a powstałe ryby robią wrażenie. Na zakończenie projektu odbył się piknik.
Przyszliśmy no właśnie po to, żeby się zintegrować. Chcemy poznawać mieszkańców wioski, bo się wprowadziliśmy rok temu tutaj. No i też przyszliśmy, bo zależy nam na naszej rzece, żeby była piękna, czysta i żeby nam służyła.
Po raz pierwszy po środki z Działaj Lokalnie sięgnęli mieszkańcy Wojkowa, którzy stworzyli grupę nieformalną działającą przy bibliotece.
Zrobiliśmy wspólnie razem z mieszkańcami i z sąsiadami, którzy mieszkają koło biblioteki, taki ogródek. Tam zrobiliśmy przepiękne nasadzenia kwiatów, krzewów. Głównie są to krzewy i kwiaty miododajne. Również nawiązując do tych roślin miododajnych zrobiliśmy takie spotkanie w Pasiece Wojków. To jest pasieka, którą prowadzą Państwo Mendaluk i oni nam opowiedzieli właśnie o tym, jak pracują pszczoły, po co te rośliny miododajne są potrzebne. I tam mieliśmy też takie spotkanie mieszkańców, dzieci, młodzieży, dorosłych osób, takie integracyjne.
Kolejnym działaniem było wspólne sprzątanie Alei Kasztanowej, najpopularniejszego szlaku turystycznego z Wojkowa do Kowar. I tak kilkadziesiąt osób grabiło i sprzątało to urokliwe miejsce.
Mieszkamy tu, podziwiamy nasze góry stąd, chętnie korzystamy tutaj ze spacerów w tej naszej alejce i chcemy, żeby tu było pięknie po prostu, bo to jest nasze otoczenie i chcemy dbać o to, żeby było ładnie i przyjemnie.
Ratujemy środowisko, ratujemy planetę.
Razem możemy więcej, to jest oczywiste.
Pożytecznie sprzątamy, jest tutaj o wiele czyściej i przyjemniej. No i przy okazji to jest też czas, kiedy możemy sobie w międzyczasie coś porozmawiać, jakoś spędzić produktywnie czas, także bardzo fajnie, no i mogło być tak częściej.
Ludzie chcą naprawdę i to chyba potrzeba tylko takiego zapalnika, może właśnie miejsca, może jakiegoś takiego pomysłu na to, co zrobić, ale ludzie chcą być ze sobą, chcą wspólnie podejmować decyzje dotyczące ich otoczenia najbliższego, chcą się potem spotykać, rozmawiać na ten temat.